A dzisiejszym naszym gościem, dzisiejszym czołgiem, którym zagrałem, będzie Sherman Firefly. Czy on może być równy albo nawet lepszy od Shermana Lozy? Tego dowiem się w dzisiejszym odcinku, więc witajcie wszyscy widzowie, z tej strony Kubakok. Dzisiaj przejdziemy się tym brytyjskim średniakiem szóstego poziomu. No i tak jak kiedyś słyszeliście, czy teraz wam mogę powiedzieć, no to teraz moim celem jest wbicie tego brytyjskiego czołgu lekkiego. Oczywiście jeżeli mi się spodoba, bo jak mi się nie spodoba, to oczywiście go odpuszczę i zbiję sobie inną linię. No i teraz się zapytacie, czemu nie wbijam kromki? Dlaczego nie przejdę przez kromkę? Nią się oczywiście łatwiej gra. No to są dwa powody. Po pierwsze, w tym mogłbym później zbadać Challengera i przejść do FV 4005. A i tak to ten czołg <laughs> myślałem, żeby kiedyś jeszcze wbić. Ogólnie to chcę, żeby wbić sobie każdy czołg. A po drugie, no skoro myślałem, że to Sherman, więc wydawało mi się, że to będzie podobny styl do Shermana Lozy. I czy tak będzie, no to pokażę wam w dzisiejszym odcinku. No to po takim dłuższym wstępie, no to oczywiście zróbcie to, co każdy youtuber wam mówi, czyli subskrypcja, dzwoneczek, łapka w górę lub łapka w dół oraz komentarz. Więc teraz zaczynam odcinek. Dobrze, przedłużyliśmy trochę wstęp, ale zacznijmy teraz pierwszą bitewkę. I wypadła nam mapa Morskie Rubieże, bitwa z siódemkami i szóstkami. No więc takie dość trudne losowanie. Dajmy sobie dopałkę, żeby było nam trochę łatwiej grać. No jedziemy na lewą stronę, bo to chyba raczej tak powinno się grać. Oj, Czafik się z nami pcha, ale no nie szkodzi. Dobra, no to tak jak zawsze zaczynałem bitwę, no to powiem wam o statystykach tego pojazdu. No to zacznijmy od działa, no to moim zdaniem, no to działo jest całkiem dobre. Mamy tutaj całkiem nie najgorszy damage. 180, tak jak normalny Sherman. Nie, nie, chyba to było 160, ale dobra, no nieważne. Mamy też tutaj naprawdę bardzo dobrą penetrację jak na czołg, takie wystarczające na przebijanie większości szóstych, siódmych poziomów. Mówię większości, bo są takie wyjątki jak na przykład KV3 czy jakieś inne czołgi, które mogą być problematyczne. <clears throat> Ale w większości przypadkach starczy. No i też moim zdaniem sądzę, że celność i czas celowania no nie są najgorsze, można jakoś z nimi grać. Jedynym problemem, jaki tutaj się jakby dowiedziałem, no to jest przeładowanie. Naprawdę przeładowanie jest bardzo długie, co oznacza, że nasz DPM nie jest najlepszy. Ale ogólnie większość statystyk tego działa jest, mi się wydaje, ok.
No i w medzie oczywiście, no, nie warto zapomnieć o mobilności, bo mobilność w medzie, no to według mnie też jest kluczowa sprawa. Otóż jeżeli chodzi o mobilność, no to sądzę, że mobilność jest całkiem ok, taka normalna mobilność jak na czołg średni. Nie jest wybitna, ale też nie jest najgorsza. No teraz widzicie, że ja tutaj się kręcę, bo tutaj chcę poczekać, aż oni tu wyjadą i nie chcę oberwać. Więc trochę się cykam, że ktoś mnie walnie. Ale dobra. Widzę, że nie chcą wyjechać, więc pojedziemy teraz na inną flankę i pomożemy tym czołgom ciężkim. Dobra, no tak jak mówiłem, tutaj widzicie, że teraz, że mobilność jest całkiem ok, ale dałem teraz turbosprężarkę, więc to jakby nie mogę zaliczyć do mobilności, ale widzicie, że całkiem nie najgorzej jedzie teraz. 46 km na godzinę na prostej, no to według mnie jest dobry wynik. Jeżeli chodzi o skręt, to też sądzę, że jest to całkiem nie najgorszy wynik. I sądzę, że ten czołg ma mobilność ok. Dobra, KV2 w nas celuje. <clears throat> No i warto wspomnieć teraz o pancerzu, no to jeżeli chodzi o pancerz, no to pancerz, no niestety mamy trochę słaby. To nie jest taki pancerz, z którym możemy się zadowalać. Jedynie wieżyczka może odbijać, jedynie wieżyczką możemy tak jakoś odbijać, tak jak normalnie Shermanem. Chociaż i często nawet z tym Shermanem radzieckim, no to wieżyczka często nie odbija. Dajmy teraz tą adrenalinę, czy tak jak ja mówię, szybsze przeładowanie. Tutaj IS-2, ale kurka T43 mi blokuje przestrzał, ja tu też chcę w niego strzelić. Dobra, chyba nie zrobimy tutaj więcej, zrobiliśmy tyle, ile mogliśmy. Może tutaj wyjedzie jeszcze, oddamy w niego tak ze dwa strzały. Kurka, gąsienicę tylko zniszczyłem. Próbuję mu w garnek walnąć, żeby... A, dostał, dostał, dostał. No my giniemy, nie ma szans, żebyśmy zrobili więcej. Dobra, ostatni strzał to był. No i niestety zginęliśmy. No w tej bitwie raczej byśmy więcej nie zrobili. Może jakbym stanął po lewej stronie, no to może bym jeszcze coś tam zrobił, ale no... Mi się wydaje, że to była moja maksymalna możliwość. No niestety bitwa zakończyła się porażką. Zrobiliśmy 824 damage'a, 5000, a nawet 6000 krytów zarobionych. Jest to trzeci najlepszy wynik w drużynie pod względem damage'a i pod względem expo, więc... No bitwa trochę nieudana, ale no widzieliście, że losowanie było trudne dla nas. Przejdźmy teraz do drugiej bitewki. Dobra, lecimy teraz drugą bitewką. Trzecia próba, bo raz to już za długo była bitewka, a za drugim razem no to Nie opłacało mi się to pokazywać. No i teraz bitewka z szóstkami, piątkami, więc łatwiejsza, ale bardzo dużo szóstek jest, więc to nie jest najłatwiejsza bitewka na świecie. No i pojedziemy oczywiście lewą stroną, bo właśnie tak powinno się grać. Właśnie powinno się grać jak rasowym czołgiem średnim, jako czołg wsparcia, pojechać na przykład pomagać czołgom ciężkim, ale tak, żeby nie obrywać, albo pojechać na flankę, gdzie no nie jest wymagany pancerz, gdzie tutaj pancerz nie jest najważniejszą istotą, ale najważniejsze na przykład jest działo czy mobilność, bo tutaj działo mamy całkiem dobre, no DPM jedynie odpada, więc jeżeli potrzebujemy czołgu z dobrym DPM-em, no to średnio. A jeżeli potrzebujemy czołgu z mobilnością, no to mi się wydaje, że jest wystarczająca ta mobilność dla nas. Ale to też, no, mogę tak bardzo przekoloryzować, że to z tą DPM i innymi statystykami, bo nie mam tutaj załogi 100%. Przyznam się tutaj szczerze, że w tym pojeździe nie mam 100% załogi, bo nie chce mi się wydawać złota na to, żeby na szóstce zrobić załogę 100%. No i raczej zginiemy, raczej tutaj zginiemy, może Hellcata dostanie. Ładujemy heczki na niego, kurka, nie załadowałem heka nawet. Bum, ale niestety tak słabo losuję te heczki. Źle strzelam w ogóle tymi hekami. Przyznam, że źle strzelam tymi hekami i sądzę, że ta bitwa no nie będzie udana. Ta bitwa to nie przejdzie do historii. A raczej przejdzie do historii jako jedna chyba z najgorszych powtórek na tym czołgu. No. Powiem tak, jeżeli Skoda ma magazynek, to mogę ją dość ciekawie porobić. Na przykład, że ja wyjeżdżam. O właśnie, teraz. I chyba ma magazynek, no właśnie. Teraz mogę wykorzystać jakby to, że ona ładuje, żeby strzelić. I mam nadzieję, że nie przeładuje tego magazynka, bo będzie po mnie. Dobrze, udało nam się zniszczyć tą Skodę. Dobra, spróbujmy teraz tego AMX-12T coś postrzelać. Szkoda, że nie możemy zobaczyć, gdzie on celuje właśnie. Tutaj widzę, że jak Panzer 4 będzie tutaj jechać. No i on pewnie zacznie celować w niego właśnie. I pojedziemy od przodu, go walniemy. Ale niestety był szybszy nasz Tedek. Nasz Tedek był szybszy. Dobra, idziemy teraz na KV2 i Thunderbolta. Boję się tego sztuka, bo on ma mnie na hita, więc mam nadzieję, że nie dostaniemy od niego niespodzianki. Mam nadzieję, że od niego niespodzianki nie dostaniemy. Nie dostaniemy od niego niespodzianki raczej.
KV2 też się boję, chociaż on raczej nie będzie mu się opłacało strzelać w nas, bo my mamy mało życia. On lubi strzelać w takie pojazdy, co mają dużo życia właśnie. Triumphant ma nas na hita, więc nie możemy na niego za bardzo cisnąć. Musimy ostrożnie przy nim być. Dobra. Dobra, zniszczony został tylko sztuk. No to na sztuka, no to musimy zagrać sprytnie. Na przykład pojechać od innej flanki i oni pewnie się spodziewają, że wyjedziemy tędy, więc my pojedziemy z drugiej strony. Jak Panther 4 jest na dwa hity, więc on może sobie pozwolić trochę na ataki z zaskoczenia, a raczej z przewidywalnej strony. My możemy z zaskoczenia tylko atakować. Trochę pomyliłem się w zdaniach, ale jeszcze zablokowałem się na gruzie, dobra. O, sztuk jest tutaj, więc raczej chyba już za dużo nie postrzelam. Może oddam co najwyżej jeden strzał, bo jestem za daleko na to, by oddać strzały jakiekolwiek. Chociaż widzę, że on jest za kamieniem, więc my pojedziemy na spokojnie, tak? I może uda nam się jeszcze trochę coś postrzelać. O, sztuk tutaj jest widoczny, na spokojnie. Kurka, nie trafiłem niestety. Daję turbodopalarkę. O, 3, 2, 1, 0 i chyba my go dobijemy. Kurka zniknął. Ale nie wiem, czemu on wyjeżdża na czołgi, no właśnie. No nie rozumiem takich ludzi, że oni, nie wiem, dlaczego oni wolą walczyć z dwoma czołgami, niż cofnąć się i dostać tylko w plecy od innego. Dobra, nieważne. Dobra, teraz krótko powiem, bo zaraz nagrywarka mi zgaśnie, no to bitwa zakończyła się zwycięstwem, odznaka mistrzowska trzeciej klasy, zrobiliśmy 1300 damage'a, jedno zniszczenie. Ogólnie zrobiliśmy 30 tysięcy kredytów. Drugi najwyższy wynik pod względem obrażeń i trzeci najlepszy wynik pod względem doświadczenia. Sądzę, że to była całkiem nie najgorsza bitewka, jak na jedna z pierwszych bitewek w tym pojeździe. No tak, jedna z pierwszych bitewek, bo tutaj za dużo tym czołgiem nie grałem. Ale mogę ogólnie podsumować ten czołg. I sądzę, że ten pojazd, no, trochę jest podobny do Shermana, trochę ma różnicę. Przede wszystkim ma na pewno lepszą penetrację. Ale no niestety ma gorszy pancerz, więc jeżeli chodzi nam o działo, no to tutaj mamy trochę lepsze działo, może trochę gorsze TPM, ale działo w większości no to jest im tak lepsze. Jeżeli chodzi o mobilność, no to bym powiedział, że porównywalnie, jeżeli chodzi o opancerzenie, to trochę gorzej, więc sądzę, że jeżeli miałem porównać Sherman Loza czy Sherman Firefly, no to może tak bym powiedział, że delikatnie Sherman Firefly ze swoją penetracją wygrywa, bo często ta penetracja na Shermanie Lozy nie wystarcza.
128 penetracji na przeciwpancernych, no to nie jest dużo. A tutaj mamy 171, więc to jest naprawdę gigantyczna różnica. I nawet można przeboleć to przeładowanie, które jest no, dość długie. Więc jaką tutaj ocenę wystawił temu Shermanowi? No sądzę, że to idealna ocena dla tego pojazdu, no to będzie tak 7, może 8 na 10, ale może dam 7 na 10, bo nie wiem, jak to będzie załogą 100%, więc 7 na 10. I ogólnie to mi się wydaje, że to będzie wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie komentarz, łapkę w górę, łapkę w dół, subskrypcję i dzwoneczek. A w następnym odcinku postaram się zebrać te emblematy, żeby kupić sobie tego ISA 2. I mam nadzieję, że zdążę, więc do zobaczenia wszystkim, na razie. A ja otworzę teraz te skrzynki.